Dzień dobry, witam wszystkie wodniki. Przygotowałam dla Was rozkład na czerwiec. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, także nie dla wszystkich wszystko. Weźcie tylko to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. I już przechodzimy tutaj do rozkładu. W tle czytania macie jakąś tęsknotę za czymś, za kimś, jakąś chęć posiadania czegoś, kogoś, kogo czego nie macie, tak? Tutaj jest taka energia marzeń, potrzeb, czegoś, czego mi brakuje. Tu jest takie skupienie się właśnie na tym braku. Nie interesuje mnie to, co mam, nie doceniam tego, co mam. Chcę tamten kielich pełen wina. Chcę tamto coś. I tu jest takie są marzenia, pragnienie tego, jakaś może tęsknota dla niektórych z Was. To jest takie tło Waszego czytania, tak? I przechodzimy już do rozkładu, do kart. Kartą przewodnią, taką energią przewodnią jest u Was, no tutaj jest dziewiątka monet. Macie taką piękna karta, piękna energia, to jest korzystanie z owoców swojej ciężkiej pracy, życie w takim bardzo przyjaznym środowisku. Tutaj kobieta otacza się pięknymi kwiatami, drzewami, jest w przecudnym ogrodzie, gołąbki jej fruwają nad głową, gołębie są symbolem pokoju, kwiaty są tak wypielęgnowane i karta ta wskazuje, że udało Wam się stworzyć wokół siebie takie bardzo przyjazne środowisko. Jesteście tacy szczęśliwi w tym, wszystko tak sobie poukładaliście, tak jak chcieliście, tak ciężko nad tym pracowaliście. Udało Wam się to stworzyć i teraz możecie z tego czerpać przyjemność, możecie w tym żyć, bo na to zapracowaliście. To jest karta Panny, także tutaj dla niektórych z Was może to pojawić się jakaś osoba z znaku Panny, ale niekoniecznie. To jest generalnie energia takiego spokoju. Osiągnęliście spokój, harmonię i takie przemiłe otoczenie, codzienność, coś takiego, na co czekaliście, czego bardzo chcieliście. Tu jest wszystko takie bardzo uporządkowane. Żyjecie według takich spokojnych wzorców, takie macie harmonijnie życie, idealnie uporządkowane i to jest takie Bardzo, bardzo piękne, tak samo w sobie jest takie piękne. To jest taka energia przewodnia. No idziemy dalej, no bo wy jesteście po jakiejś, potrzebujecie jakiegoś odpoczynku umysłowego, bo przez coś przeszliście i wasz umysł potrzebuje spokoju, wyciszenia, medytacji. I tutaj tu są dwie karty mówiące o intuicji, jak ważna będzie intuicja w waszym życiu. Przyszedł czas na odpoczynek, na przemyślenia. Prześpij się, połóż się, zostaw wszystko, odpocznij, oderwij myśli, tutaj ta karta mówi, i zobacz, co przyniosą ci sny, bo sny są ważne. Słuchaj, wsłuchuj się w swoją, słuchaj swojej intuicji, wsłuchuj się w siebie, pozwól swojemu umysłowi odpocząć, gdyż on musi być twórczy, tak, ponownie, więc te procesy myślowe muszą być takie uwolnione. I tu jest taka potrzeba właśnie takiej harmonii, spokoju i odpoczynku. I tutaj dwie karty tak o tym mówią, bo tu jest ten odpoczynek, gdzie musicie się wyciszyć, bo potrzeba po czymś, potrzeba odpocząć. Tu jest kapłanka. Kapłanka to też jest właśnie taka intuicja, zrozumienie. Kapłanka godzi przeciwieństwa. Tutaj mamy dwie kolumny. Dwie kolumny w różnych kolorach, te kule na szczytach kolumn. Tu jest jakaś dwoistość. Dla niektórych z Was coś podwójnego. Mogą to być jakieś dylematy, mogą to być jakieś wybory. Kapłanka godzi przeciwieństwa, godzi dobro i zło, przyjemność i ból. Ona to wszystko tak klasyfikuje. Wszystko tutaj odbywa się pod osłoną nocy, jest tajemniczość, ona ma zamknięte oczy. Odwróciła się plecami do tej dwoistości, do tych kolumn, tak? Ona chce podjąć decyzję taką przemyślaną, spokojną, słuchając swojego serca. Tutaj szklana kula trzymana na wysokości czakry serca. Czakra serca, która godzi te przeciwności, łączy je w jednolitą całość, łagodzi napięcia i wszystko właśnie odbywa się w nocy. I tutaj jest takie przejście, przekroczenie granicy pomiędzy świadomością i podświadomością. Ona się tak głęboko, głęboko wsłuchuje w siebie. Jest takie ogromne wyciszenie, także wy będziecie potrzebować czegoś takiego w czerwcu, bo no jest jakaś dwoistość. Tutaj no macie drugą kartę mówiącą o dwoistości. Musicie coś pogodzić, niektórzy z Was coś wybrać, no nie wiem, tutaj mogą być jakieś wybory dotyczące osób, jakichś relacji w Waszym życiu, bo tutaj są jakieś rzeczy nie do końca jawne, coś jest ukryte i być może to niektórych z Was tak zmęczyło, że umysł potrzebuje odpocząć, bo to wszystko jest piękne, Wy nie chcecie z tego rezygnować, bo to daje ogromną przyjemność, ale w pewnym sensie było, może jest obciążające, także tutaj trzeba posłuchać swojej intuicji. Niektórzy będą musieli coś wybrać. Jest też energia takich działań. Będziecie mieli taką energię działań, macie rycerza mieczy. Może być tak, że w życiu niektórych z Was pojawi się ktoś taki jak ten rycerz, przyjedzie na tym koniu, zawalczy, zdobędzie, pojawi się, tak? Może to być ta osoba w tej właśnie relacji. To jest energia kogoś takiego bardzo zdeterminowanego, zdyscyplinowanego, upartego na osiągnięcie celu. To jest energia osoby bardzo pracowitej. I ta karta mówi o tym, że jest teraz moment i etap w życiu, żeby działać, żeby wziąć sprawy w swoje ręce i samemu zacząć działać, nie oglądać się na innych. To jest bardzo dobra energia. To w ogóle te karty są pozytywne. To jest bardzo dobra energia, tutaj zachęcająca właśnie do działań, do podejmowania decyzji, do zmian, do zdobywania kolejnego etapu jakiegoś upragnionego celu, bo ten człowiek, on w ogóle jest miłośnikiem pracy, on jest taki, on jest spokojny, nie jest porywczy, ale wszystko nie siądzie w spokoju, dopóki nie zdobędzie swojego celu. Jest bardzo ambitny, bardzo pracowity, ale taki spokojny i powolny w tym wszystkim. Nie jest porywczy, jakiś taki zachłanny. Także fajna energia, no może fajna osoba, tak? Ale tutaj trzeba będzie podjąć jakieś działania i przejść do kolejnego etapu w życiu i coś dalej robić, coś działać, może dokonywać wyborów, może coś zmieniać, może podejmować jakieś decyzje.
Lub no, osiągać te zaplanowane cele, marzenia, bo tutaj jest w tle czytania to tęsknota marzenia o czymś, więc tutaj ten rycerz może być taką energią, że trzeba, no, że będzie takie dążenie do tego, tak? Także pozytywne energie, fajne karty. Także życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.